Cześć! W dzisiejszym filmie rozpoczynamy budowę drukarki 3D. Ta drukarka oparta jest o konstrukcję Prusa i3. Pokażę Ci, jak ją zmontować oraz jak z niej korzystać. Witajcie w pierwszym odcinku, w którym będziemy rozpoczynali montaż drukarki 3D. Rozpoczynamy od pierwszego etapu, czyli będziemy budować podstawę naszej drukarki. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od dwóch prętów gwintowanych M10. Nakrętki oczywiście M10, musimy je znaleźć. I będziemy potrzebować 8 nakrętek M10 i oczywiście potrzebujemy 8 podkładek. Czyli co? Nakręcamy sobie. Dobra. Teraz zamontujemy następne nakrętki na obu końcach. Ok, i zaraz nałożymy sobie tutaj podkładki. Co teraz będziemy potrzebować? Będziemy teraz potrzebować następne elementy, czyli pręty, oczywiście nakrętki i podkładki oraz inne elementy drukowane. Czyli tak, to będą te elementy, bo to są cztery nogi naszej drukarki. Ten element, który będzie służył do zamocowania rolki. To elementy na razie odłożę. I tak, potrzebujemy dalej pręty M8. Są to dwa pręty M8 dłuższe i dwa krótsze. Mocujemy sobie nogi. Tak, nie zawsze się one nakładają tak łatwo jak tutaj. Czasami trzeba je nakręcić. Czyli wziąłem w tym momencie mniejszy z prętów gwintowanych M8. Wziąłem dwie podkładki pod M8 i dwie nakrętki oczywiście. I będę montował do dolnych otworów przednich nóg mojej drukarki. Górny pręt gwintowany. I teraz element do mocowania rolki łożyska osi Y. I już gdy mamy zamontowane następne nakrętki, podkładki, będziemy mogli wprowadzić tutaj ten pręt. Dalej zamontujemy tylnie pręty M8, te dłuższe. Tutaj będziemy potrzebować znowu jednego z tych elementów drukowanych, który będzie mocowaniem silnika osi Y. Tak to wygląda. Oczywiście na razie to nakręcę w taki dosyć luźny sposób, żeby można było to potem każdy z tych elementów odpowiednio ustawić. Ale teraz będziemy potrzebować następne podkładki nakrętki, żeby tutaj je zamocować na naszych nogach. Już udało mi się zamontować podkładki nakrętki tutaj na końcach naszych nóg. Teraz będziemy mocować jeszcze tutaj nakrętki i podkładki i tutaj i podstawa będzie gotowa. Dobra, w ten sposób mamy zmontowaną podstawę naszej drukarki. Oczywiście będziemy niedługo to wszystko porządnie dokręcać, żeby to było sztywne. A elementy, które będą mocowały silnik oraz rolkę łożyska, będziemy ustawiać dopiero w następnym etapie. I teraz będziemy mogli przystąpić do zamocowania całej formatki na naszych łożyskach.